Opinia, recenzja jedzeniowa Grażynki.
Dobre. Takie kwaśnawe.
Głośniej mów.
Kwaśnawe. Ale spróbuj ty. Bo ja nie mogę spersonalizować yy, żadnego smaku w tym.
Między jeden a...
Między jeden a dziesięć to jest takie...
I kolejne Grażyna testuje. Proszę bardzo, zaczynamy.
Y, Teraz mamy pierożki smażone z wieprzowinką. Gorące mega.
Sos sojowy.
Sosik sojowy. A.
Za niecałe siedem złotych.
To jest takie osiem na dziesięć.
osiem na dziesięć. Co ci urzekło?
Doprawione jest bardziej.
Doprawione. Tosta.
Dałam test tosta z łosem. Spalone.
Tosty, sławne tosty z siedem eleven.
Słodkie.
Na słodko.
No. A miały być słone.
Polecane przez wszystkich. Pokaż go w środku. Ile? jeden na dziesięć. Test. Grażyna je. Co?
Smaczne owoc.
Smoczy owoc.
Dobra.
Będzie zionęła.
Spodziewałam się wow. A nie wow.
A jest? Ała, wow.
Mm, takie. Mm.
Ile?
Mm. No nie porwało mnie. Takie pięć.
Kolejny test Grażynki. Nudle.
Nudle z kurczaczkiem.
Nudle zup.
Rosołek. Dobry.
Dobre?
Dobry. Teraz spróbujemy kurczaka.
Dobre? Na dziesięć?
Takie siedem.
Testuję pad thaia. Próbuj też zwierząt morza.
Zwierząt morza.
Kolejny test.
Nie gorące. Mmm, dobre.
Tak?
Nieprawdziwy pad thai. dziesięć na dziesięć.
Ile?
dziesięć na dziesięć.
Musisz głośniej mówić, bo muzyka w tle.
dziesięć na dziesięć.
Daliśmy za niego dwieście batów, nie wiem, z dwadzieścia parę złotych.
dwieście.
Ale ładnie to wygląda z owocami morza. Cyk. Krewetka w tempurze. Eda. Głośno mów.
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć. Tak wyglądają, już trochę zjedzone. A tu mamy kuleczki serowe. Kuleczki serowe. To chyba mówi samo za siebie. I jak?
pięć na pięć.
Ile? dziesięć na pięć? pięć na dziesięć?
pięć na pięć.
pięć na pięć? Czy pięć na dziesięć?